Dzień dobry Państwu. Jak co roku przychodzi wiosna, wiosna. I co robimy wiosną? Wiosną mamy głupie pomysły. No ale nie wszystkie są takie bardzo głupie. Jednym z tych pomysłów jest, żeby pójść w plener i pomalować to, co przed naszymi oczyma się pojawi. No, to jest bardzo miłe zajęcie, wręcz takie mistyczne, ale do tego się trzeba przygotować. I sobie teraz zrobimy taką tabelkę. Co będzie nam potrzebne w plenerze? Pierwsza rzecz, podobrazie. Ja preferuję blejtramy, bo one są stabilne w plenerze, nawet jak jest wiatr, to się nic nie stanie. Jak mamy papiery, to nawet jak mamy deskę, to trzeba ją zabrać, to trzeba ją przypiąć te papiery klipsami, to trochę kłopot. Jeżeli mamy porządne podobrazie, to nawet jak nam się sztaluga przewróci, to się nic nie stanie. Jeżeli jest wiatr, to dobrze sobie wziąć ze sobą sznurek, zwykły sznurek i tą sztalugę troszeczkę przywiązać do jakiegoś jednego, drugiego drzewa, już będzie prościej. Ale jeżeli mamy papier, no to też sobie poradzimy. Druga rzecz. Podobrazie mamy z głowy. Druga rzecz, trzeba to podobrazie na czymś postawić, czyli na sztaludze. Ja, proszę Państwa, mam tutaj rekwizyt, a właściwie moją pamiątkową sztalugę, którą kupiłem w latach 70. ubiegłego wieku. Wygląda jak wygląda, ale działa do tej pory. Raz kupujemy sztalugę, mamy na całe życie. Przy czym, tak jak się kiedyś chodziło w góry i miało się prezentowy plecak, butelkę szklaną z piciem i takie różne rzeczy, to to wszystko ważyło. Teraz można kupić sobie sztalugę aluminiową, dwa razy lżejsza, też długo wytrzyma. Polecam takie bardziej współczesne rozwiązania.
Mamy podobrazie, mamy na czym postawić. Co nam będzie jeszcze potrzebne? Farby. Farby takie, jakie kto lubi. Albo będą to oleje, albo to będą akryle. Ale w te farby trzeba w coś zabrać. Kiedyś były właśnie takie drewniane skrzynki, które nazywały się kasetami malarskimi. Tam były przegródki na farby, na pędzle, jeszcze się paleta mieściła. Fajny wynalazek. Tylko znowu to ważyło. Teraz są na przykład dostępne w sklepach różnego rodzaju skrzynki narzędziowe z plastiku. No, parę razy lżejsze. Jeżeli ktoś ma samochód, no to pół pracowni ładuje do bagażnika i jedzie w plener. Jeżeli ktoś nie ma samochodu, no to musi to wszystko na własnym grzbiecie zanieść. Ja akurat prowadzę taką pracownię na Uniwersytecie Trzeciego Wieku, nazywa się Impasto i my tam czasami też te plenery jeździmy. Uczestnicy korzystają z takich dwukołowych wózeczków, które ciągną za sobą. Tam się dużo mieści i uczestnicy mają ogromne poczucie humoru, ponieważ nazywają te wózeczki rydwanami emeryta. Bardzo fajna rzecz. No to tak, mamy skrzyneczkę, mamy farby, mamy te wszystkie niezbędne rzeczy, które pozwolą nam malować. Jest jeszcze jedna rzecz. Czy zabierać ze sobą krzesełko, czy nie? Jeżeli ktoś się męczy i woli siedzieć przy malowaniu, no to okej. Natomiast ja uważam, że jak się maluje obraz, to warto odchodzić od niego, patrzeć z daleka, sprawdzać kompozycję i tak dalej, i tak dalej. Więc bardziej preferuję taki sportowy tryb malowania, czyli malujemy na stojąco. Oczywiście, żeby się nie schylać do palety, bo jeszcze paleta jest nam potrzebna, to dobrze znaleźć sobie jakieś miejsce, gdzie będzie jakiś przewrócony pień drzewa, może jakiś kamień, jakieś podwyższenie naturalne, gdzie sobie tą paletę położymy. Oczywiście paleta i skrzynka narzędziowa to nie są rzeczy kompatybilne. Jeżeli mieliśmy starą kasetę malarską, tam mogliśmy włożyć paletę. Tutaj nie. Ale jeżeli mamy blade run, to możemy paletę wsunąć z drugiej strony płótna i tam ją jakoś gumami albo innymi sposobami przytwierdzić. Poza tym, czy my potrzebujemy w ogóle palety na plenerze? Może zamiast palety będą to takie tacki z tektury, które spełniają rodzaj talerzyków. No bo chcemy być ekologiczni, no plastikowe talerzyki już wychodzą z mody, więc no może właśnie taka tacka. Tylko że taka tacka może nam, jak zawieje wiatr, odfrunąć. I znowu mamy problem.
Ale jeżeli na taką tackę położymy polny kamień, to nam za bardzo nie będzie przeszkadzał w mieszaniu farb. Natomiast już wiadomo, że ta tacka nam nie odfrunie. Więc mamy takie podstawowe rzeczy. Jakoś to pakujemy do naszego rydwanu i udajemy się w plener. Ale jeszcze musimy pamiętać o paru dodatkowych rzeczach. Pierwsza rzecz, jeżeli mamy już upatrzone miejsce, gdzie będziemy tworzyć, to przed wyjazdem sprawdźmy prognozę pogody, żeby się nie okazało, że w połowie pracy zaskoczy nas burza. Więc nawet nie z jednego, ale z kilku źródeł sprawdzamy prognozę pogody. Z drugiej strony, jeżeli jedziemy w plener i ma być tak zwana fantastyczna pogoda letnia, 30 stopni, no to zabezpieczmy się przed udarem słonecznym. Jakiś kapelusz, może nawet parasol, bo głupio byłoby, żeby nas po paru dniach tam gdzieś pod lasem ktoś znalazł i wtedy ani nas, ani tego obrazu, który chcieliśmy namalować. To taki czarny humor, ale to jest naprawdę bardzo ważne. Kolejna rzecz. Przystosujmy ubiór do pracy, którą będziemy wykonywać. No bo jeżeli pojedziemy w odświętnym ubraniu i upaprzemy go farbami, no to musimy mieć jeszcze pół garderoby, żeby się przebrać. A może wystarczy po prostu wziąć jakiś fartuch albo jakąś starą koszulę zarzucić na siebie, już się nie martwimy o to, że się ubrudzimy farbami, tylko myślimy o tym, jak namalować dobry obraz. Odwrotnie, <clears throat> może być pogoda jesienna, pochmurna, może być, no mrzawka to może nie, bo to już wtedy nie będzie malowania, ale może być sytuacja, że będziemy malować gdzieś koło jakichś stawów, bagien, no to weźmy ze sobą jakieś środki przeciwko kleszczom, przeciwko komarom, no bo nie będziemy myśleli o tym, jak namalować obraz, tylko będziemy myśleli o tym, żeby nas te potwory nie zeżarły. To są takie rzeczy podstawowe. Kolejna rzecz. Weźmy ze sobą pojemniki na terpentynę, jakieś słoiczki, pojemnik na wodę, bo może w okolicy nie być dostępu do jakiegoś strumyczka, a będziemy musieli się po pracy umyć najzwyczajniej w świecie i zabezpieczyć to, co stworzyliśmy. Trzeba by umyć pędzle. Jeżeli malujemy farbami olejnymi, to pędzle zawijamy w folię, wsadzamy do jakiegoś worka i to jest problem czyszczenia za 2-3 dni. Te pędzle wytrzymają. Jeżeli malujemy akrylami, to jeżeli natychmiast pędzli nie wyczyścimy, to już mamy pędzle po farbach akrylowych do wyrzucenia. Oczywiście można też je owinąć folią i jakoś tam 2 godziny przetrwają, zanim je umyjemy, ale przecież można je chociaż dokładnie opłukać w słoiczku z wodą, czy gdzieś tam przy jakimś strumyczku. Musimy o tym pamiętać. I teraz przypuśćmy, że malujemy dosyć długo. Zabrać coś do picia, zabrać coś do jedzenia, chociaż jakieś kanapki, jakieś owoce, żeby tam po prostu nie umrzeć z głodu najzwyczajniej w świecie. I zakładam, że zabraliśmy wszystko, co było nam potrzebne do malowania w plenerze. Zabraliśmy również coś do jedzenia i o tych środkach, które mówiłem. Ale równie ważny jest powrót z pleneru, bo tutaj o tym nie myślimy. Ale pierwsza rzecz. Jeżeli malujemy obraz farbami akrylowymi, no to odkładamy ten obraz na 20 minut, słońce robi robotę, obraz jest suchy, bierzemy go pod pachę i wracamy. Jeżeli malujemy farbami olejnymi, no to jest problem. Szczególnie jak mamy w jednej ręce cały Majdan, w drugiej ręce trzymamy nasz świeżo namalowany obraz, wieje wiatr, farba jest mokra, parę razy wiatr zawieje, dotkniemy do jakiegoś swojego ubrania, obraz się niszczy, ubranie się niszczy. Dobrze jest zaopatrzyć się w jakąś osłonę tego obrazu. Może jakieś kołki dystansowe, no bo żeby kontakt z licem tego obrazu był ograniczony. Następna rzecz. Musimy to wszystko poczyścić. Jeżeli jest to farba akrylowa, pół biedy, to jest woda. Jeżeli to jest olej, to znowu z palety szpachelką zbieramy nadmiar farby i co robimy, proszę Państwa? Zabieramy ze sobą worki na śmieci. Taka podstawowa rzecz. Nie wycieramy tego, co nam zostało na palecie o trawę, bo potem przyjdą tam jakieś robaczki, to jeszcze pół biedy, ale przyjdzie jeż. Utytła się w tej farbie, no i właściwie to on zginie. No bądźmy troszeczkę ekologiczni. Tak jak prawdziwy turysta, prawdziwy malarz w plenerze, co przynosi ze sobą, pakuje do worków i zabiera ze sobą. Po prostu nie śmiecimy, bo ktoś może też będzie chciał w tym samym miejscu pomalować i musimy mu ten pejzaż zostawić taki, jakim go zastaliśmy. Ostatnia rzecz. <clears throat> Czy jeżeli nie zdążymy namalować obrazu w plenerze, czy możemy go skończyć w domu? Proszę Państwa, za rok w tym miejscu, gdzie malowaliśmy, drzewa będą większe, może któreś się przewróci, nikt nie będzie sprawdzał, jak ten pejzaż wyglądał, który malowaliśmy. To nie jest, proszę Państwa, spis z inwentarza. To jest nasza reakcja twórcza na to, co zastaliśmy w plenerze. Więc po prostu każdy obraz w domu, jeżeli uważamy, że trzeba skończyć albo trzeba poprawić, to oczywiście to robimy, bo zostaje to nasze dzieło i ono ma się obronić, a nie ma świadczyć o tym, jak ten pejzaż tam wyglądał. Oczywiście pamięć nasza jest zawodna, więc nie widzę żadnego problemu, żeby zrobić zdjęcia dokumentacyjne w plenerze. A jeżeli ktoś maluje farbą olejną, to nawet pewnych rzeczy się nie da zrobić do końca. Trzeba odczekać, aż farba wyschnie i zrobić jakieś poprawki. Proszę Państwa, to chyba najważniejsze rzeczy. Myślę, że to wystarczy przy przygotowaniu się do malowania w plenerze. Natomiast jeżeli o czymś zapomniałem, no to proszę Państwa, nasze doświadczenia są czymś bardzo cennym, ale życzę, żeby te doświadczenia były jak najbardziej pozytywne, przyjemnego malowania.